O, hej, hej.
<laughs>
Czekaj, trzymaj. A dobra.
Tu coś leci. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Jesteśmy w Jantarze. Ja w ogóle czapkę zmieniam na mało wyjściową, ale ciepłą. O! Może dwie założę. Nie, w tamtej ciepłej nie ma dziury.
Jest, jest zimno, nie?
Gdzie jest śnieg, jest śnieg.
Jest zimno.
O, a ja mam wodery. Ostatnio chyba nie miałam.
Miałaś chyba, wiesz, a może nie?
Nie, nie. Patrz, co mam. O, nie?
<laughs> Druga trzydzieści. Jeszcze ja muszę ubrać te,
Patrz, co się dzieje.
te gumy.
Zobacz, zobacz, patrz. Patrz, co mam.
No jest ciężko, nie? Jest ciężko. O Jezus, ja...
Ale ciepło w rączki. W życiu nie będziesz miał cie- tak ciepło w rączki, jak ja mam teraz.
Dobra, dobra, odezwiemy się jak ten.
Jak to przeżyć?
<laughs> Mówię, na, nagrywanie nie naciskałem.
A.
Warunki?
Warunki ciężkie, bardzo dzisiaj wieje, strasznie. Mamy trzecią trzydzieści.
Mhm.
Schowaliśmy się na chwilę do lasu, bo wieje tak mocno, że ciężko jest iść do przodu, nie?
Mm. I dogrzewamy się kuchenką, gazóweczką malutką. No dobra.
Mamy, a chciałam powiedzieć, którą mamy godzinę, ale mamy godzinę, którą? ósma dwadzieścia osiem i właśnie weszliśmy do pokoju. Oj, te pokoje są super, nie, Michał? My tutaj zawsze przyjeżdżamy.
No.
Koniec końców w nocy byliśmy na plaży i oprócz tego, że jesteśmy zmęczeni i mamy chyba jednego małego bursztynka, nie?
No.
No to nie mamy nic.
No nie, no to...
Co gorsza, widziałam, że ludzie tam zaglądają, schodzą się na plażę, pojedyncze egzemplarze i szukają, więc, więc i my spróbujemy. Musimy tylko odpocząć, bo nam się po zbieranku to nawet zasnęło w samochodzie, nie? Jak, jak ci się spało w samochodzie?
No. Dobrze, dobrze.
Dobrze, nie? Jak na listopad to nawet całkiem zacnie.
No.
Także moje ulubione pokoje. Moje, wiesz co? To jest naprawdę moje ulubione miejsce do spania w Jantarze. Byliśmy już w jakiś, a to jest jednak, to jest klasa.
No i w Jantarze w szczególności woda, nie?
Tak, w Jantarze woda jest gorąca.
W każdym, wszędzie. Czy na kempingu tutaj, nie?
Tak, tak, więc
Czy ten, no to woda to leci wrzątek.
nie mogę, nie mogę się doczekać, a także przywieźliśmy sobie poduszeczki, żeby iść spać wygodnie.
Tacy nieogarnięci jesteśmy, ale no będzie dobrze.
Nie, to Michał jest nieogarnięty, ja już się...
A, ja mam strój w ogóle pod ten, nie?
No pod wodery.
Pod, pod wodery.
Ja też. To są moje w ogóle spodnie górskie. Górsko-morskie. One są genialne i jeszcze tak, w... o Boże. Powiedzmy sobie szczerze, co się działo w nocy. W nocy była jakaś masakra. Pierwszy raz chyba tak wiało, nie?
No, tak.
Pierwszy raz wiało tak mocno, że no ja nie jestem za dużego formatu, <laughs> ale zwiewało mnie do tyłu, nie? No było ciężko. A jak wracaliśmy, to z kolei miałam taki napęd, jakbym biegła, nie?
No.
Było śmiesznie, było zabawnie. No nie doszliśmy do Mikoszewa, a Michał wygląda, gorzej wygląda niż ja.
No.
<laughs> Ja mam siłę, mam siłę, mam moc.
<laughs> No. Nie, nie.
Mogę jeszcze Mikoszewo oblecieć.
No nie, ja jakoś tak wiesz nie mogę.
<laughs> Nie możesz, nie?
<laughs> Nie, nie.
No właśnie, aby trzeba, wiesz.
A mamy co, siódmą, ósmą?
Już mamy po ósmej, no.
Co ty gadasz?
My mamy prawie dziewiątą, a no nagrywałam ósma dwadzieścia osiem. Wiesz, można by powiedzieć, że tam dwie godzinki Mikoszewo woła, nie? Wiatr trochę wyhamuje.
Dobra. Idziemy się przespać. Duże łóżko, wygodne. Zobacz.
Idź pod prysznic.
Idę pod prysznic.
No, no tak.
Kończymy.
Idziemy odpocząć. To jest dobry pomysł, jak to by powiedziało nasze dziecko.
No.
Nasze centrum dowodzenia. Mamy godzinę chyba pierwszą, co? Trzynasta jest?
Chyba tak, nie wiem.
W każdym bądź razie nawet chyba już później może, bo...
Krajobraz jak po bitwie, trzynasta trzydzieści.
Tak, bo ja miałam trzynasta trzydzieści, miałam budzik na, na trzynastą, ale zdążyłam mnie Lara obudzić. My się zbieramy i jaki jest plan? Jaki masz plan, Mike?
Mamy.
Mamy, tak, mamy.
Plan jest taki, że je, idziemy zjeść kabanosy do samochodu.
Że... Tak, bo się, siedzą w samochodzie, chciałam powiedzieć. Są w samochodzie.
To, to jest plan.
Idziemy zjeść kabanosy i jedziemy do Mikoszewa. Jedziemy ocenić, co, jak to tam wygląda i co się dzieje. I chyba wczoraj źle zrobiliśmy, że nie doszliśmy do Mikoszewa, co?
Nie, nie, za mocno wiało. Za mocno.
Za mocno wiało, ale podobno coś tam można było znaleźć małego, bo małego, ale można było.
No.
Tylko że warunki pogodowe naprawdę były koszmarne.
Tak. Budzik masz.
Budzik, tak. No, najlepszym budzikiem są dzieci już, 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 już od babci dzwoniły, tak.
Już od babci dzwoniły.
W każdym bądź razie jedziemy.
Mogłyby przyjechać z nami, to by zobaczyły, jak to wygląda.
Jak mamusia i tatuś odpoczywają.
<laughs> Dobra, jak jest na dworzu?
No naprawdę, nie? Trzy stopnie, no cieplej niż w nocy.
Ale zobacz. Chodź, zobacz, jakie słoneczko jest, no patrz. No to jest plusik.
No, ale czuć chłodzikiem.
Ale ładnie jest.
Ładnie, rzeźko.
No.
No dobra, w każdym bądź razie tak, jedziemy do Mikoszewa ocenić. My dzisiaj będziemy mieli dwa wyjścia, nie?
Jedno teraz i jedno później się okaże o jakiej porze.
Tak.
On co z tego, że obserwujemy to Windy, jak w zasadzie niewiele ono mi podpowiedziało na razie. No ale nic, jedziemy zobaczyć, czy w ogóle coś leży. I jeszcze zahaczymy jakiś sklep. Musimy coś kupić do jedzonka, nie?
Mm. Kurczę, no mogłoby być na którymś z tych wyjść, nie?
Mogłoby być.
Coś czuję, że no może być kiepsko, nie? No ale...
A ja...
Ale weekend spoko, ty optymistka jesteś, mówisz, że kilogramy, że mam wziąć łopatę i wiadro.
Ja, ja niepoprawna optymistka. Tak. Także... No nic.
No.
Ja, ja się zaraz przebieram w wodery i... Ty też. Ty też. Idziemy. <laughs> Jesteśmy już w Mikoszewie, jesteśmy praktycznie gotowi. Trochę samochodów stoi. Mieliśmy...
Kabanosy i ten, i, i bułki zostały wciągnięte.
Tak, tak, byliśmy w Lewiatanie, kupiliśmy sobie bułki, ser, kabanosy przywieźliśmy ze sobą, także jesteśmy po śniadaniu. Pyszne ciasteczka, ser zjedzony. Mieliśmy już wychodzić, byliśmy praktycznie już wyruszyliśmy, ale pan, który wracał, powiedział nam, że leży śmiecia na plaży, więc stwierdziliśmy, że może nam tam trochę czasu zejść. Także Michał zabrał latarki i już idziemy w pełni wyposażeni.
Tak, no bo która jest? piętnasta już?
Nie wiem, wiesz, no ciężko mi jest, nie sprawdzę teraz. Ja w ogóle się tak grubo ubrałam, rękawice, to jest najlepsze, co miałam, są tak grube, że jest mi w końcu ciepło. Co prawda do szukania będę musiała je zdjąć, ale przynajmniej na teraz, albo jak mi ręce zmarzną, także wodery są. Michał też. Aczkolwiek nie chwaląc się, ja mam lepsze. No, chciałam poprawić.
Ja mam budget edition.
Tak, Michał ma z Allegro, a ja mam z Decathlona.
Z Ameryki.
Tak, tak.
A ja mam z Ameryki.
A ja, <laughs> a ja mam najlepsze.
Dobra.
Ale ciężko się chodzi w tych woderach. Ja jak nie miałam jeszcze, to zawsze tobie się dziwiłam, że nie chcesz ich założyć, bo ci się ciężko chodzi. A teraz już wiem dlaczego. Tak czy inaczej, noc nam dała trochę, nie?
No niestety nie bursztynów.
Nie bursztynów, ale odebrała nam trochę mocy.
No dlatego że tak późno jest w sumie, nie?
Aczkolwiek ja tam y, bardzo dobrze się wysypiam w tym pokoju, nie? Znaczy w ogóle u tej pani. Jakoś tak mi się dobrze tam śpi, że po pięciu godzinach jestem, wiesz, wypoczęta zupełnie.
No bo jest tam cieplutko. Tak jak zawsze mówisz, że chwalisz za jantar to, że woda wrzątek leci zawsze w każdym, czy to na kempingu, chociaż nie na jednym, na tym Kalinie gorzej trochę.
Tak, tak. Tak. A to coś tam skręcili. Tam to w ogóle.
Ale u Radka tam na tym młodym delfinie, tam był...
Aha, woda zawsze gorąca.
Znaczy nie byliśmy dawno, nie? W sumie może się pozmieniało, nie?
No chyba nie. Zawsze co jak co, ale dbał o to, żeby tam, wiesz, była gorąca.
No, Radek zawsze mówił, że tą wodę to dba, żeby była gorąca, nie?
Tak, tak.
No i tutaj jak jeździmy, jeździliśmy na różne pokoje, nie? Ale od zeszłego roku jeździmy na ten.
Tak.
Tylko i wyłącznie. Także pani już nas poznaje po głosie.
Ja.
Ja ją znalazłam, pamiętasz?
Aha.
Że się śmiałam, bo wtedy akurat była gdzieś koło nas w naszych okolicach. Ohoho!
No dobra.
Ciężko jest. Chowamy kamerkę. Idziemy zobaczyć, co tam na nas czeka.
Jak to tam, co tam nas czeka?
Mamy, nie? Mamy śmieć i mamy coś na dobry początek.
O kurczę, znalazłaś?
Znalazłam.
Ja nic, nie? Klasycznie. Ja ten, w dzień nie widzę, w nocy też zresztą.
No,
Ja jestem od tego, od trałowania. Yy, fizyczny.
no tak. Fizyczne, no.
Tak, ty jesteś ten, wiesz, planista, ekonomista. No dobra, no, nie wygląda to źle.
Wiesz co, ja idę tylko muszę sobie usiąść, bo tak to mi plecy szybko zlecą.
Musimy poczekać w sumie, aż się ściemni, nie?
Tak, ale coś tu widzę, tylko że, o, zobacz.
Tak. O.
Wiesz, takie maluchy, nie?
Pokaż. Tak.
No ale tylko, że muszę usiąść, żeby mi plecy za szybko nie odmówiły posłuszeństwa.
Mhm.
Jak było słońce, pewnie lepiej się szukało, nie?
A, taka drobnica, sieczka, nie? Patrz, tu jest, tak?
Sieczka, no.
Patrz. O, złapiemy go?
Czeka? Mówię.
Mały. No zobaczymy. Patrz, tutaj. A i zobacz, woda mi porwała.
O, tu gdzieś był.
No ale posieczka jest. O, tutaj jest na przykład sobie. Dobra.
O, zobacz, patrz, czekaj.
Pokaż. O, no takie.
Taki przyjemnie się łapie w ręce, nie?
Takie, takie.
Michał już powoli łowi. Ja muszę kamerę inaczej. O. Michał łowi. U nas działa już latarka. Coś mi przyniósł, coś szukam, a Michał walczy przy brzegu. Trochę ludzi jest, każdy gdzieś tam coś tam przegląda, licząc, że coś znajdzie. My liczymy na to samo, także zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejszy wieczór, czy też noc.
Fajnie, co?
Tak, ja zaraz idę dalej szukać, bo Michał mnie tu powoli zasypuje.
Ale połów zrobiłem.
Czekaj, co tu jest? Nie, to jest liść. A ja mam, o, do szukania, także proszę, Mike.
No dobra, baw się.
Bawię się.
Tak, o.
Jest taki już przyjemniejszy.
O, już taki przyjemny, nie?
Tak, tak.
Z tego, co wyłowiłem? Oj, ściemnia się, zapalę światełko, gdzie my jesteśmy. Ale tutaj chyba pod U V, co? Sprawdzimy.
Tak, tak, coś tam jest, nie?
O, ten już jest ładnie, nie?
Coś się pojawia. Poświeć na niego zwykłą.
Nie, wiesz co, zwykła za mocna jest moja i ledwo, a nie, coś tam widać.
Ładne, nie?
Bardzo ładnie. A pokaż, jak się świecą w U V. O, tutaj tak masz.
O, są tutaj.
Taka sieczka mała.
Są takie maluszki.
O, jest tutaj. Ty, wiesz, jak fajnie na kamerze to wygląda?
Tak.
Poczekaj, no. Zobaczysz sobie.
Super.
Dobra. <laughs> Idę łowić.
No.
<laughs> Jo.
Mam, mam ich trochę, byś musiał dotknąć mojej kieszeni.
No. Aha.
Ale to jest największy.
O kurde.
No.
Pokaż. <laughs> No dobra.
Trzeba iść w tamtą stronę, tam zostają na plaży.
Okej, taki masz pomysł, to idziemy powolutku.
Idziemy. Musimy się trochę rozdzielić.
Dobra, taki, taki plan taktyczny.
Tak. Ja tam, wiesz gdzie byłam?
No.
Aż tam.
No dobra, no to...
I idę tam z powrotem, bo zbieram po plaży.
Dobra.
Daj mi, dotknij kieszeni. O, takie.
No jak zwykle, ja tyle nie mam.
No ja mam.
Ja tyle drobnicy nie mam. Także my już, nam się noc zrobiła. Paulina chodzi po plaży. A my zrobiliśmy małą przerwę. Jak to, jak to wygląda? No, Paulina to dużo, dużo więcej nazbiera u mnie. No, coś tam, coś tam jest, ale, ale Paulina tego jednego ładnego znalazła. Gdzie ona jest?
Mamy o siedemnastą trzydzieści.
Ach.
No aktualnie takiego znalazłam.
O, czekaj, a wyświeć go O V-ką.
Czekaj.
O. No ładne.
Coś tam mamy, nie?
Tak. Coś tam się znajduje, nie?
Coś tam jest. No.
Takie wiesz, takie co już cieszą oko, nie?
Tak, i łatwiej się zbiera, bo tą drobnicę to czasami takie mikroskopy to ciężko podnieść.
Mhm.
Nie zgub mi rękawic, dobra?
E, tych czarnych.
No jasne.
Dobra.
No.
Chcesz łyczka?
Nie. Idę.
Weź sobie.
Nie chcę, nie chcę, idę dalej, wiesz?
A i to wyjąłem.
Idę.
Dobra. Tu się.
Następna przerwa, jakaś kawka, co? <laughs> Co robisz?
O, przebieram się.
My mamy koniec zbieranka.
Czy w sumie rozbieram się. Oj, skarpetki zgubiłam, ty.
Przebierasz się.
Wodery, patrz co zostało.
<laughs>
<laughs> No tak, tak.
No dobra, nasza baza jest, nie?
Coś mamy, słuchaj.
Coś mamy. Nie jest źle.
Jeszcze wrócimy, nie?
Jeszcze wrócimy pewnie. No dobra.
O Boże. Znowu jakiś skarpet.
<laughs> Jaka walka nierówna.
Nierówno, no. Weźmiesz wodery?
Już biorę.
Czas na opróżnienie kieszeni. To z mojej kieszeni. Michał dokłada swoje <laughs> trzy grosze. Dobrze. Dobrze, że teamowo działamy, nie?
Czekaj. Jeszcze co? <laughs>
Naprawdę. Trzeba je umyć.
Ale ja ci oddawałem przecież, jak coś znajdowałem.
Michasiu, jednego mi oddałeś. Proszę cię.
Jest jeszcze, jest. Czekaj.
Tu, pokaż. No naprawdę. No nie wyglądają, nie wyglądają. Ale coś tu jest, nie? Jeszcze są brudne, jeszcze są w piasku.
Tak. Niech wyschną trochę.
Tak, tak. No ale coś tam znaleźliśmy. Postawimy nad kaloryferem, żeby nam obeschły.
Blisko kaloryfera.
Torba mi już wyschła, bo wylał mi się oczywiście szampon. Myśmy coś musieli zjeść. Mamy godzinę, którą? dziewiętnasta? Po chyba nawet, co?
No coś takiego będzie, nie?
Tak, i byśmy, my dzisiaj byśmy jeszcze wyszli, nie?
No jeszcze chyba na noc wyjdziemy, nie?
Trzymaj kamerę. Jeszcze dzisiaj sobie chyba wyjdziemy, co?
Tak.
Się też tak wydaje. Ta kurtka jest już tak stara, nie? Już ma wady, bo ona się rozpina mi trochę.
Ale no mocna, ta czy ciepła, nie?
Ona jest bardzo, bardzo ciepła.
No dobra. Co będziemy aż jedli? Tu mamy.
No, ale naprawdę dzisiaj zdrowo, kolorowo.
Mamy, mamy zdrowo, nie? Chrupki. A, tutaj jest ten soczek jakiś tam.
Nagrywam. No jest jakieś przemyślenia. Którą mamy godzinę?
Zjedliśmy. Jest godzina dwudziesta pierwsza.
Mhm.
Żebyśmy dzisiaj nocą jeszcze pozbierali.
Mhm.
No to jest wyjść teraz, nie?
Mhm.
No.
Ale.
No ale się nie chce.
Ale pochodziliśmy trochę. I nam się nie chce, nie?
Musimy się zmotywować.
Idziemy na Mikoszewo.
Pewnie tak. Co?
Smile, Michael. Uśmiech poprosimy.
Idziemy, idziemy.
Nie ma miękkiej gry.
Nie ma, nie ma, jesteśmy ubrani. I chociaż, <laughs> chociaż oczy czerwone, <laughs> chociaż spać się chce.
Ale burdel mamy w pokoju.
Nie nagrywam bałaganu.
A.
Jedliśmy i nie ma się czym chwalić.
Dobra. Wejdźmy do kucia w lodzie, jakby co.
Nie, nie jest tak źle.
Jakbyśmy mieli kuć coś w lodzie. Ale nie będzie chyba, wiesz, widziałem, że jest ten.
Nie, jest chyba albo lekki mróz.
Czekaj.
Ewentualnie bateria.
Yy, latarka.
Bateria.
Włożyłem.
Ale zapasówki jakieś masz coś?
Są w plecaku. Telefon. Dobra.
Pilna honoru.
Co ja tutaj mam? Czekaj.
Cichutko. Jeszcze w Mikoszewie się będzie trzeba wodery przebrać. Czapka w samochodzie. Ciekawie. Co? Zamykaj.
Dobra.
Chociaż już ciężko, ale, ale jedziemy.
No dobra. Jesteśmy jednak na plaży. Godzinka koło dwudziestej czwartej. Zobaczmy, co tutaj jest. Taki bursztynowy piaseczek. I to wszystko pływa w takim czymś. O.
Pierwsza trzydzieści, wracamy do domu. Coś nam się udało zbierać.
No, zawidnego się pokaże, nie?
Tak, w kieszeni coś tam mam. No raczej to są drobiazgi. Są tam ciut większe.
Ogólnie super było, nie?
Tak, to był fajny, udany wyjazd.
Ogólnie... Tak, udany wyjazd. Małe drobinki, tam sieczka taka, nie? Ale bardzo miło się zbierało, nie?
A, ale też nie liczyliśmy na coś niesamowitego, także cieszymy się z tego, co się udało zebrać, nie?
Nie. No wiesz, to bardziej styczeń, nie? To tak troszeczkę sypie, nie?
No to i zależy.
Bardziej, chociaż to, to różnie teraz, nie?
Tak. W każdym bądź razie, no co, mamy jeszcze...
Ciekawe, czy nas słychać w ogóle z tymi falami.
Myślę, że słychać. Mamy jeszcze kawałek. Zaraz skręcamy, a z Mikoszewa ciężko się, nie?
Tak, dwieście osiemdziesiąt osiem mikoszewo.
Wraca. Tak, tam jest niestety przez ten piasek.
Tutaj jest bardzo fajny ten parking, nie? Leśny.
Aha.
Że no na dziko można podjechać sobie, nie? Czy kamperem, nawet przyczepy widzieliśmy.
A w sensie, w sensie, że stanąć.
Tak, tak, no.
No tak, tak. Można, można. No dobra, co, my kończymy ten dzień. Jedziemy. Ja chowam rękę do kieszeni, więc kończę nagrywanie, bo mi trochę już zimno. Wiesz?
Dobra.
My się już powoli pakujemy, mamy rano, nawet w sumie mamy już popołudnie, nie?
Tak, o jedenastej.
Po jedenastej. No nasz urobek
Wczoraj o której byliśmy?
wczoraj.
Druga? Wróciliśmy?
Pewnie tak, coś takiego. Coś nam się jeszcze udało zebrać. Coś nawet połowiliśmy chwilę. Nie?
Tak.
Także Michał jeszcze oddziela od piasku. Tak to wygląda, a my się już pakujemy. Mamy na razie bałagan straszliwy. Ja idę myć naczynia i czas do domu.
Dobra. A oto nasz sprzęt budżetowo amatorsko-turystyczny. Kaszorek do łowienia bursztynów. Mm, no taka siateczka do podbierania, ona jest leciutka, więc no nieraz ją zabieramy. Grzebak do, do, do szukania, do szukania. Mm, dwa akumulatorki, tu już do latarek przechodzimy. Latarka U V na akumulatorek. Ona jest dosyć, dosyć spoko, ale no widziałem, że mają, łódki mają mocniejsze. O. Na takiej zasadzie. Pauliny latarka. Zapas baterii. I do latarki tu jeszcze akumulatorki. Mocne czołówki i jedna latarka długiego zasięgu. Jeszcze jedną mamy, ale zapomniałem. Rękawice wiadomo i moje smutniejsze wodery. Pauliny bardziej profesjonalne. No, i tym się bawimy. A, i my już na powrocie. Zapakowani. No i Paulina nie dała rady. Więc, więc samemu trzeba pokonać tą drogę.